Cześć, z tej strony Klaudyna Ziowego Zakątka. E, ostatnio pokazywałam Wam różne baby i babeczki i dostałam e, pytanie dotyczące silikonowej e, formy do babki, której używam i generalnie... O, coś z niej się wyspało. I generalnie pytanie o to, e, czy warto kupić taką formę i w ogóle czy ona się do czegoś nadaje. Więc tak, ja tę formę kupiłam bodajże rok albo dwa lata temu na Allegro. Teraz wiem, że są dużo łatwiej dostępne, natomiast kupiłam ją z myślą rzeczywiście o babach wielkanocnych, czy tam o babkach. I muszę powiedzieć, że jestem z niej bardzo zadowolona, z takiej formy silikonowej i myślę, że gdybym chętnie kupiłam sobie jeszcze jedną. I teraz dlaczego jestem zadowolona? Po pierwsze, mam małą kuchnię, ona się składa dość niesamowicie, czyli nie ma żadnego problemu z miejscem, można ją gdzieś tam upchać, jest odporna na zarysowania, więc można ją złożyć. Druga sprawa jest taka, że bardzo łatwo wyciąga się z niej ciasto. Zobaczycie przy babce tiulowej, nie trzeba żadnego tam trzepania i tak dalej, dość delikatnie. I najlepsze jest to, ona jest troszeczkę, widzicie, brudna, po prostu wyciągnęłam z niej babkę e, niedawno, e, że nie trzeba jej praktycznie w ogóle smarować masłem. Ja tej formy masłem nie smaruję i nic do niej e, nie przylega. Może wydaje mi się, że może troszeczkę bardziej się to ciasto rumieni. Tutaj się robi u góry, jak zobaczycie na babce, ono się robi takie bardziej ciemne i robi się takie bardzo gładkie, natomiast nie jest to jakby duży problem. Tak, nie, nie, nie jest to jakimś dużym problemem. I w ogóle ostatnio czytałam Thomasa Kellera, jak wiecie, dużo robię przepisów z jego książki i on na przykład poleca w ogóle formy silikonowe, na przykład do brownie, czy chodzi o takie prostokątne formy silikonowe, ponieważ twierdzi, że wtedy te ciasta wychodzą równomierne, to znaczy one się nie przypalają tak mocno przy bokach jak w zwykłych formach i dzięki temu można je łatwo pokroić. A dla niego to jest ważne, ponieważ on sprzedaje te ciasta w cukierni i uważa po prostu, że wtedy wszystko się równomiernie rumieni. Więc tak, formę babkową jak najbardziej polecam. Ona praktycznie jest dobra do większości babek, ale ja też często w niej robię jakieś ciasta takie, na przykład e, robiłam to pomarańczowe z What Kate Ate, czyli takie ciasta e, typu lekkie drożdżowe, ale też ciasta ucierane. I pewnie sobie kiedyś kupię jeszcze jakąś inną z ładnym, fajnym wzorkiem. Więc co mogę <laughs> więcej powiedzieć? Polecam tego typu foremki. Są bardzo lekkie, poręczne i są po prostu wygodne. Jedyne, jedyny jej minus jest taki, że nie wyglądają ładnie na zdjęciach, więc nie jest to jakaś piękna retroforma, ale oprócz tego złapałam się na tym, że dużo częściej tej formy używam niż sądziłam, że używałam po prostu z tego względu, że jest bardzo wygodna i ciasto do niej nie przylega. No i ma też dość fajny wzorek. Tutaj Wam tą babkę pokazywałam.
To jest ta baba tiulowa, więc tutaj wychodzi ten wzorek, jak widzicie, dość brązowy, to jest od spodu. Natomiast u góry ona się tak nie zrobiła idealnie z tego względu, że było tam bardzo mało e, ciasta, w ogóle jedna piąta akurat tej babki, więc gdyby było go więcej, to też tą formę wypełniłaby u góry z pewnością. Ale spokojnie można, jej, można ją stosować jako taką mniejszą formę do babek. I to chyba tyle, co chciałam Wam opowiedzieć o tej formie silikonowej. Jeżeli nie jesteście przekonani, to myślę, że warto, nie wiem, spróbować, czy może nawet pożyczyć od koleżanki, jeżeli jest taka możliwość, bo to moim zdaniem jest fajna sprawa, bardzo wygodna i też jeżeli tylko na Wielkanoc chcecie piec babki, to naprawdę nie ma sensu. Przepraszam, ciągle zerkam na tą moją bezę, czy nic się jej nie stało? Nie, nic się nie stało, taka wielka jest. <laughs> I yy, tak, tak, więc co, co, co dużo mówić. Polecam tego typu formy, nie zajmują dużo miejsca, więc jeżeli raz do roku na Wielkanoc taką sobie kupicie, możecie ją spokojnie, o, możecie ją spokojnie sobie schować i używać jej, kiedy sobie chcecie. I to tyle, mam nadzieję, że odpowiedziałam na część pytań. Do usłyszenia w Zielonym Zakątku, życzę Wam miłego dnia, hej!